Kasia, jak to się nazywa, bo zapomniałem?
Wychlitka. Straż.
Wychli, wychlitka?
Straż. Wychlitka to jest chyba wieża, nie?
O, tu jest taka jedna, druga i tam jeszcze się chowa trzecia. No trochę nie widać.
Straż.
Pójdziemy.
W każdym razie straż.
No, bo to chyba patrzą się. Kto wynosi drzewo z lasu. Dobra, taki widok mamy z tej wychlitki. Coś ładnego, nie? No tak.
Trochę wysoko.
No, ale to lepiej, bo tu jeszcze jest ten. No jeszcze tu? Tam pójdziemy też. Kasia, odwróć się i powiesz wrażenia szybko.
A bez przekleństw?
Mm,
To się muszę pomyśleć.
troszkę można.
Super.
A gdzie ty tak jakoś nie idziesz?
Idę, idę, bo ja jeszcze zrobię zdjęcie.
Co?
Ja mam iść pierwsza, tak?
No tak, bo ja się boję.
No, kobieta się z przodu.
Tak, no tak, zwłaszcza w takich wypadkach.
Te schodki są ślizgie, ci muszę powiedzieć.
Skie czy ślizgie?
Wyślizgane. Ślizgie. Ale że mnie samą wyślę.
O, tu się wspinają. Dziewczyna sobie zjeżdża. Tam to było spoko, ale tu? Nie. I co? Idziemy tam razem?
No idę. Tak, już słyszę, że nie idzie. O.
Co, boisz się trochę?
Nie wiem, chyba nie.
No tam, da, ja się tam nie mam, bo tam czułem, że mam nisko, a tu?
Chyba to solidne się wydaje być.
A jakbym ja wszedł, to koniec już.
Nie, no co ty.
Jak to?
To jest metalowe od spodu.
No tu dziewczyna weszła, spięła się. I co?
Spięła się na wysokości.
I teraz tam ci no, zaczepiła i poszła.
Już zeszła? Mm.
No. Nagrywam, bo wchodzimy teraz na, na tą prawdziwą wychlitkę. Tam jest, o. Tu, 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 tu. Tu mostkiem, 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 pyk. Tu gdzie Kasia poszła sobie, hop. Kasia, wejdziesz i opowiesz, dobrze? Ja miałem tylko wejść i wyjść. Pam, paramej. No to można tędy, tędy. Aha.
To mi pomalu, jo?
I tam trzeba chlop, chlop, chlop.
Normalnie jakbyś do niebios już doszedł.
Jezu! To się nie kończy. Jak dla mnie.
Co jeszcze? O, fajnie, można sobie usiąść i, i poobserwować.
No. I tak chyba zrobimy. I te... Idziemy sobie, a tu takie coś. Pod, pod ulicą. Ła. Ła, tu woda se płynie. Pod ulicą sobie idziemy. Na, na górze jest ulica. O! O! Ale fajnie. Uhuhu. Nie, ja bym tego nie nagrał, to jest strata. Fajnie. Jest klimat. Fajnie takie miasteczko. Stare domy. O, ła. A to normalnie pod ulicą idzie.
Ale graficzarze też są.
No przecież jest. Jak ktoś ładnie maluje, to nawet jest ten, fajnie, wiesz?
No ale to nie.
No nie.
O, trochę mniej takiego.
Ty, tutaj to była rzeczka, ale to do...
Ale ten szum tam tak robi.
Ty, ale to jest rzeka do takiej większej rzeki.
No to jest Izera. Ciekawe jestem, gdzie ta Izera jest takie ma swoje największe te, nie?
No, ja mówię, tam jest duża rzeka, tu dopiero idzie rzeka. I tu sobie wyszliśmy. Idziemy w taką uliczkę. A tu co chwilę takie domeczki. Pyk, pyk. Taka dróżka, no tak słodko tu jest, że szok. O, tutaj ktoś sobie drzewa narąbał już na zimę. O, jaka słodka studzienka. Studnia. Tu nawet trawa jest zieleńsza. Nie no, fajnie. O, Kasia tam i sobie idzie. Też nagrywa. Vloga na YouTube. Pyk. Ale tu wszędzie takie małe, małe domki. Znaczy,
Ta chałupa jak z Wiedźmina, nie?
no. Jesteśmy teraz w Harrachov w Czechach. A to, a tu jest taka czytelnia.
Patrz, jaka fajna, knichobudka.
No.
Fajna.
Oj, tu mogliśmy sobie, Kasiu, usiąść.
No, kurczę.
dziesięć metrów dalej, co? Jeny. Nie, no to jest strata. Popatrzcie, tam. Tu mogliśmy sobie usiąść, a my, a my z Kasią jesteśmy tutaj i podziwiamy te skocznie, jakbyśmy się strasznie bali skoczyć.
Na maksa, więc to nie wiem, czy jest
Tam coś się dzieje, bo tam są jakieś megafony. Albo, albo gadają przez te, te głośniki. Nie no, te skocznie są przerażające. Prze... A jesteśmy bardzo daleko, jakbyśmy podeszli bliżej, to jest koniec. Nie?
To jest taki budynek, po którym się przechodzi na drugi jakby most. Budynek most. Uff.
Kondycji nie mam całkiem.
Siada. O. O, to są takie małe skocznie. Tutaj całkiem mała, średnia. To na nauki jest jakby. A tam są już hardkory. Teraz nie widać. Tam w ogóle oświetlone w nocy pewnie skaczą. Jakaś impreza chyba M T B. Fajnie rzekę pod spodem widać. Jest. Jesteśmy pod skocznią Harrachowie. Jest impreza. Jeżdżą na rowerach. Ło. Na M T B. Tu, tam podjeżdżają, tu do góry. Zawrotka. Tu. Tu zjeżdżają. No tam, tam jest zawrotka. Tu. A oni okrążenia walą? Kasia, przewodnik.
Tam
Kasia, dobrze, musisz teraz powiedzieć, gdzie jesteśmy, bo ty jesteś moim przewodnikiem.
Czechach.
Tak, ale wodospad?
Mumlawski.
No. Przepraszam panią, gdzie jesteśmy? Nad wodospadem Mumlawskim. Aha. U.
No trzeba iść. Nogi
No tamtędy się chyba wchodzi. Pyk, pyk, pyk.
Nie, no tu zobacz.
No mówię, tamtędy. No taki, taki. Z góry ten wodospad to wygląda tak. Ale co ciekawe, tutaj jest taka niecka wyrobiona przez wodę, ale tak jak, jak jacuzzi wygląda. No. To taki idzie szlak wzdłuż rzeki. Co można tego nogi włożyć.
A idziemy się tam, na drugą stronę?
Ale to, no, ale to trzeba będzie nogi chyba do tego włożyć.
No raz.
Czy tam jest trochę wyżej, pójdziemy, że tam się skończy komercja.
Myślisz?
Tak.
No ludzie tam ludzi, ludzi, ludzi. No.
Fajna woda. Kasia ci powiedziała, że odcina ją.
Odcinam je od pasa w dół.
Od pasa w dół ją odcina.
Tak.
Dobry?
<laughs>
Fajna ta rzeczka. Zimna, taka lód. Jaki tu klimat jest, że można sobie w każdym miejscu się położyć.
Mm. Fajnie jest. Fajne tam miejsce, nie? W górę tego wodospadu, nie?
Tak. Tu, tu i tu masz taki cypel. O. Tu. Patrz tu, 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 tu. Tu i hop.
Znajdowałeś się poza trasą przez trzydzieści metrów.
Kiedy?
No teraz. O. O, Kasia, już tu jesteś? Na tym mostku?
No.
To ty szybka.
Fajnie, tam takie te schodki, patrz, lewa, prawa, lewa, prawa, nie?
Wow. Faktycznie, no. To jedna strona. A tak wygląda druga strona. O. Woda płynie, tu jest głęboko, fes. Aż ciemno tam jest. Naprawdę. To miejsce, taki to wodospad dzisiaj nasz docelowy miał być, ale nie jest.
Mum.
Mum? Lawa?
Mhm.
Od księżyca?
Nie, to było mun.
<laughs> No. Tu się wbijemy. I teraz idziemy tu wzdłuż rzeki. Tu dalej jest Harrachov, nie?
Tak.
No. No wiesz, to, to z miasta się wyjdzie, to już wiesz, to nie wiadomo, czy, da, czy dalej jest.
Taki, a, bo tu już jest ulica na dole, zobacz, i to jaka ruchliwa.
No. A tu jest ta skocznia. Tu jest, tu jest wyciąg narciarski na, na, na Czartową Górę. Bo Czartowa albo Certowa, nie wiem, jak to się czytać po czesku. A tutaj jest ten właśnie z innego ujęcia ta skocznia. O tam, kawałek widać tutaj. Kawałeczek tu, o, o. Widać. I tu tam są. Idziemy sobie i Kasia znalazła takie coś. Takie fajne.
O, jak ładnie się zakręci.
O Jezu! Co fruwa? Aha, to on inaczej przedtem fruwał.
No bo zależy jak tam wiesz.
Żrt.
To wieje.
Żrt. I on sobie tak lata, nie?